Mieszkanie piętnaście metrów kwadratowych. Czy jest możliwe, żeby w nim normalnie zamieszkać?
Zapraszamy, moi drodzy, do środka.
Cześć, z tej strony Janek Śpiewak, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj będzie krótki komentarz na temat klitek, kawalerek chciałem powiedzieć, ale kawalerką nawet tego nazwać nie sposób. Klitek piętnastometrowych, malutkich pokoi, które są sprzedawane jako mieszkania, jako lokale inwestycyjne przez e, polskich fliperów, e, przez taką ekipę, e, która się nazywa Flip na Pierwotnym i te klitki reklamuje jako świetną inwestycję e, Kuba Midel, czyli taki właśnie guru e, flipowania, inwestowania, e, który bardzo chętnie dzieli się swoją, nazwijmy to, wiedzą w internecie i sprzedaje też liczne kursy na ten temat. Więc jest to, można powiedzieć, taka trochę, takie trochę perpetuum mobile, bo on uczy innych ludzi, jak flipować i jak rozumiemy, ci jego koledzy wszyscy uczą tak ludzi flipować i inwestować w mieszkania, a potem sprzedają im te mieszkania, więc to się wydaje być takim, no właśnie, perpetuum mobile. I pytanie, na czym więcej zarabiają, czy na tych kursach, czy na tych mieszkaniach. No jak ja bym miał jakiś super świetny model, który przynosi mi ogromne zyski, gdybym był przedsiębiorcą, nie jestem, no to nie wiem, czy sprzedawałbym tą wiedzę każdemu chętnemu. Ale na początek trochę informacji na temat sytuacji na rynku nieruchomości, bowiem ten rynek zaczyna coraz lepiej wyglądać z punktu widzenia ludzi, którzy chcą kupić mieszkanie. Ci, którzy chcą sprzedać mieszkanie, chyba muszą uzbroić się w coraz większą cierpliwość i coraz bardziej aktualizować ceny nieruchomości. Rynek wtórny mięknie, pisze bankier kropka p l. Ceny mieszkań w dzielnicach niższe niż rok temu. Bielany w Warszawie, Wzgórza Krzesławickie w Krakowie, Kleczków we Wrocławiu, Suchanino w Gdańsku i Łódzkie Bałuty. W tych dzielnicach średnie ceny ofertowe mieszkań z drugiej ręki spadły w ujęciu rocznym najmocniej, wynika z danych Sonar Home. Spadki stawek notowane są jednak w zdecydowanej większości dzielnic i osiedli na największych polskich rynkach. Ale wciąż te mieszkania są e, nawet o jedną trzecią droższą, droższe niż dwa lata temu. Pomimo spadku w ujęciu rocznym, średnie stawki zanotowane w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku są nawet o jedną trzecią wyższe niż przed dwoma laty. Co wiązać trzeba z wystrzałem cen w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, na które wpłynęło uruchomienie programu Bezpieczny Kredyt dwa procent. I no właśnie, no ciągle ta górka nie została do końca zniwelowana, no ale jest coraz lepiej. Ten rynek ewidentnie spada też liczba wniosków o kredyty, mimo tego, że stopy trochę poszły w dół, więc to budzi nadzieję na to, że ogólnie ceny mieszkań, no dojdzie do jeszcze większej korekty w przyszłości, no chyba że faktycznie te stopy gdzieś tam bardzo, bardzo spadną, ale nie wygląda na to. Deweloperzy wciąż budują nowe mieszkania i ci fliperzy, o których mówimy, też się w taką deweloperkę bawią i zaraz pokażemy, co próbują sprzedać Polakom i jak to robią, bo robią to moim zdaniem w mało etyczny Sposób. I tu mamy właśnie to osiedle w Luboniu. Luboń to jest miejscowość pod Poznaniem, gdzie buduje się no, cały wielki blok mieszkanek, chociaż tak jak mówię, mieszkankiem sposób, nie sposób to go nazwać, piętnastometrowych.
Czy można kupić w mieście wojewódzkim mieszkanie za sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Polsce?
No po pierwsze, to nie jest miasto wojewódzkie Luboń, tylko pod Poznaniem, a po drugie nie jest to mieszkanie, bo mieszkanie, jak mówiłem, musi mieć przynajmniej dwadzieścia pięć metrów kwadratowych.
No Maćku, sprzedaliśmy takich mieszkań sześć, także można. Część osób się, moi drodzy, śmieje, że lokal usługowy o charakterze mieszkalnym to nie mieszkanie, ale rynek chce,
Co znaczy rynek chce? Rynek, niewidzialny rynek, po prostu rynek Deus ex machina, tak? Znaczy to wy jesteście rynkiem, to wy, to właśnie tego typu inwestorzy ten rynek tworzą.
więc coś takiego kupujemy, inwestujemy i wynajmujemy.
To nie jest mieszkanie, to jest inwestycja.
Zdecydowanie. Bardzo dziękuję. Poprzednie mieszkanie sprzedane w Luboniu z zyskiem osiemdziesiąt tysięcy złotych, także nie taki zły Luboń, jak mówią.
Dokładnie.
Zapraszamy.
Nie wiem, co mówią o Luboniu, ale zobaczmy sobie jeszcze tutaj inne materiały.
Mieszkanie piętnaście metrów kwadratowych. Czy jest możliwe, żeby w nim normalnie zamieszkać?
Zapraszamy, moi drodzy, do środka. Inwestycja w Luboniu, piętnaście metrów kwadratowych, ogromne okno, zamknięte osiedle.
Piękny widok na zieleń.
Zdecydowanie tak.
Dlaczego inwestorzy kupują takie mieszkania?
Moi drodzy, być może dla dwóch dorosłych osób z dziećmi i pieskiem jest to mieszkanie za małe i nie polecam. Dla singla, studenta, osoby, które tutaj pracują, ma się tylko przespać, jest to bardzo fajny pokój hotelowy. W Paryżu, w dużych,
Co to znaczy, że ma się tylko przespać? Jak jesteś studentem, to nie tylko śpisz. To nie jest wyjazd na trzy dni do miasta. To jest życie gdzieś często przez pięć lat w pokoju hotelowym. Są to naprawdę warunki absolutnie niegodne. I zwróćmy też uwagę tutaj ogromne okno na zieleń. Znaczy, tam też była zieleń, zanim zaczęli budować ten, ten blok zapewne. I wiara w to, że to nie zostanie wycięte i nie postawią tam zaraz drugiego bloku, no jest w Polsce jest bardzo złudna.
w Paryżu, w dużych metropoliach są pokoje po sześć siedem metrów, nikomu tu nie przeszkadza.
W Paryżu te sześciopokojowe mieszkanka to są tak zwane pokoje dla służby, które powstały no, na skutek pewnych historycznych przekształceń, tak? No dzisiaj nikt by nie wybudował takich mieszkań jak w osiemnastym czy dziewiętnastym wieku, gdzie służba była, umówmy się, obywatelami trzeciej kategorii, tak? I pytanie, czy to nikomu nie przeszkadza? No, mam co do tego poważne wątpliwości.
przeszkadza. Tu jest piętnaście metrów plus miejsce parkingowe. Nie chcę się tłumaczyć, ale będzie to dobry produkt inwestycyjny.
Cena jest kluczem, sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych za taką niezależną jednostkę mieszkaniową na osobnej księdze wieczystej. Jest to najtańsze mieszkanie w Polsce, w którym możecie mieszkać, a przede wszystkim macie zarabiać pieniądze.
Kupiłem sześć sztuk, polecam, czekam na odbiór. Najlepszego.
Kupiłem sześć sztuk, naganiam na e, kupno kolejnych, e, szukanie kolejnych osób, które mają zainwestować w coś takiego. No właśnie dla mnie jest bardzo ciekawe, jak to jest możliwe, że samorząd wydał pozwolenie na budowę czegoś takiego, tak? No bo to jest ewidentne łamanie prawa. E, To nie są lokale usługowe, to nie są lokale hotelowe, to są lokale, gdzie ktoś ma mieszkać e, przez wiele, wiele miesięcy, więc jest to wprost e, łamanie polskiego prawa, ale jak wiemy, w Polsce e, prawo budowlane się specjalnie nie przyjęło, podobnie jak prawo, prawo pracy się w Polsce nie przyjęło. Jeszcze tutaj możemy sobie zobaczyć na mapie, to jest ta okolica, to jest ta okolica, to jest Luboń, faktycznie kolejka jest, faktycznie to jest dobrze skomunikowane miejsce. Poznań jest niedaleko, tu mamy Poznań, więc wydaje się to być no faktycznie blisko, tylko że tak jak mówię, no nie jest są to mieszkania, no jest to hotel tak naprawdę, który powstaje z ominięciem prawa. No i zobaczmy jeszcze reklamę inwestycji. Tutaj mamy dużo tych zdjęć. O proszę, jakie. Rozumiem, że to jest to, tak, no nie, nie, kawalerka inwestycyjna, siłownia, boisko, wschodnia, no wszystko się zgadza, mieszkania piętnaście metrów, tak, to chyba raczej musi być to. Tutaj mamy rzut tego ogromnego okna i mieszkania, tak, tutaj mamy właśnie tego typu, no nie wiem co to jest, no to jest łazienka, bez, nawet bez pralki, bo pralka by się tu nie zmieściła. Tu jest taka, taki aneks kuchenny, no ale w momencie, w którym będziesz otwierać sobie drzwi, to z tego <laughs> aneksu specjalnie nie skorzystasz. No i tu masz kanapę, którą jak się rozstawi, no to nie będziesz miał w ogóle miejsca na nic. No i zobaczcie też, Boże, to jest po prostu... Wyobrażacie sobie, ile tu jest tego typu mieszkań, nie? W sensie to jest na każdym po prostu poziomie. No jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. To już może to jest dwadzieścia pięć, czyli to jest pięćdziesiąt, sto. No to jest, zakładam, dwieście mieszkań. Tu wszędzie to wszystko będą parkingi, głównie tu będą parkingi e, i e, tak, tak więc to wygląda, e, bardzo się to prezentuje naprawdę bardzo ciekawie, no jak taka, no po prostu, no mm, chów klatkowy, tak, chów klatkowy Polaka e, i, i tutaj mamy takie właśnie e, wizualizacje, no wygląda to naprawdę dość strasznie. Mm.
Naprawdę nie wiem, jak oni ominęli tę ustawę, jaki samorząd im tego, to wszystko wydał. Stacja Wschodnia to innowacyjne, zamknięte osiedle, które oferuje mieszkańcom wiele możliwości aktywnego spędzania czasu. Siłownię zewnętrzną, boisko, wiata rowerowa, pralnia. A, będą miały pralnię, okej, czyli w ten sposób ominął ten problem braku miejsca na pralki. Panele fotowoltaiczne budowane w balustrady balkonów. No to jest spoko. Do lokalu przynależy miejsce postojowe zewnętrzne, dodatkowo płatne dwadzieścia tysięcy złotych z V A T. No i przedmiot sprzedaży to lokal usługowy, do podanej ceny to należy doliczyć dwadzieścia trzy procent V A T. No jak rozumiem, że jesteś przedsiębiorcą czy coś tam, to pewnie możesz sobie to jakoś tam jeszcze zoptymalizować. Jeszcze tutaj było wideo, chodźcie, zobaczmy wideo. Tak, to jest, to jest to miejsce. Tu jest jeszcze zieleń. Jak tutaj pozwolili coś takiego wybudować, to sądzę, że ta zieleń długo się tutaj nie utrzyma. No piękne osiedle, beton, beton. Okej, bardzo dynamiczna muzyka, super, super. Dobra, tutaj się nic chyba nie wydarzy więcej. No ale tak, jest to, jest to bardzo yy, piękne wideo. I teraz jeszcze zobaczmy sobie, co Midel właśnie tutaj z kolegą, panem Filipem Wellmanem opowiadają o tym osiedlu.
Tylko zarazić was myśleniem długoterminowym, żeby zatrudnić pieniądze, pokonać strach, troszkę uwierzyć, bo też jak się z Maćkiem czy z Patrykiem poznawaliśmy, to mówię, co te chłopaki robią, zadatkują trzysta mieszkań, co z tego będzie?
I żeby one pracowały na ciebie.
No okazuje się, że mija czas. Ile ostatnio inwestorów was kupił mieszkań? Jeden?
No bo na tym osiedlu, na którym będziemy nagrywać kolejny odcinek, co kupujesz trzy mieszkania, to ostatnio zadzwonił gość, który nas nie zna, jakby, czyli
Trzy mieszkania już wzrosło do sześciu.
nie jest absolwentem naszego szkolenia i kupił trzydzieści sześć mieszkań,
trzydzieści sześć mieszkań. Podatek antyspekulacyjny jest potrzebny na wczoraj.
a absolwent naszego szkolenia kupił czterdzieści sześć mieszkań.
Czyli oni sobie robią szkolenia i w ten sposób też znajdują klientów.
Mówi, to już mam do końca życia M K.
No nawet
M K, czyli emerytura, nie ko- żeby się wam nie skojarzyło z czym innym.
jeżeli po tysiąc złotych będzie wynajmował to mieszkanie, tak?
Myślę, że więcej.
Jeżeli będzie koniec świata, dostanie tysiąc złotych, no to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych emerytury.
Myślę, że można już godnie żyć.
No to wszystko zakłada, że wciąż będzie rosła populacja tych dużych miast, a w następnym odcinku powiem trochę o demografii, bo implozja demograficzna, katastrofa demograficzna jaka jest w Polsce, nie ma innego takiego kraju w Unii, e, chyba tam Litwa, no ale Litwa, no ciężko porównywać Litwę do, do Polski, tak, która się wyludnia tak szybko. Więc ich założenie, że ktoś, znaczy ich założenie, że te za dwadzieścia trzydzieści lat y, ktoś będzie pracować na ich emerytury, wynajmując mieszkania, opiera się tylko i wyłącznie na tym, że y, będzie bardzo duży napływ emigrantów, y, migrantów do Polski.
No to jest bardzo dużo. Natomiast przykład z dziś, że właśnie dwa mieszkania, czy wam się podoba,
To jest inne osiedle, tak? Tu są trochę większe te mieszkania, jak widać.
czy nie podoba, to, to nie o gustach się dyskutuje.
My tu nie będziemy mieszkać.
Nie będziemy tu mieszkać.
No nie będą tu mieszkać, oni wynajmują, kupują mieszkania i zapewniam was, że oni sami w tych mieszkaniach nie będą mieszkać. To, to jest dla plebsu, tak? To jest pod inwestycje, dlatego można to robić taniej, gorzej i ogólnie.
Klei się to. I czy to będzie Luboń, czy to będzie, słuchajcie, Kalisz, czy to będzie Szczecin.
Pruszków, nie ma znaczenia.
Działa to chyba wszędzie podobnie. No i kolejne, Maciek, pytanie o tą cenę. Było po siedem, to już też trzeba zapomnieć.
No dzisiaj spokojnie dziewięć.
No ale też po siedem czy, czy osiem macie te mieszkania, czy nie? W nowej inwestycji.
Jeżeli mówimy o tamtej inwestycji, to cena jest netto osiem tysięcy czterysta po razy piętnaście metrów. Tam,
To też jest ciekawe, tak? No bo to pokazuje, jak tanio samorząd, jeśli oni już mają oś, po osiem dziewięć tysięcy sprzedają te mieszkania, tak? Już z ich zyskiem, już na, na tym totalnym, e, wiadomo, po prostu e, e, wyzysku przestrzeniowym, nazwijmy to i tak dalej, e, to taki mały deweloper może budować za taką cenę mieszkania. To wyobraźmy sobie, co mogłoby robić miasto wielkości Poznania czy Warszawy, mając efekt skali, mając działki, e, jak tanio mogłoby budować te mieszkania. I no tak, więc to też pokazuje, no, że, że te ceny mieszkań w tych największych miastach no, po prostu się totalnie oderwały od rzeczywistości. No, ciągle średnia cena ofertowa w Warszawie gdzieś tam na Bielanach piętnaście tysięcy to jest ciągle po prostu cena z kosmosu jak dla mnie.
tam jest dokładnie czternaście siedemdziesiąt dwa, to daje ci sto dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt złotych netto cena zakupu. Za moduł, który jest do końca życia twój. I tutaj wiem, że te piętnaście metrów to nie jest przestrzeń, ale my patrzymy na to z punktu widzenia inwestorów.
My nie patrzymy na, z punktu widzenia mieszkań na to, że mają służyć do mieszkania. My służymy na to pod względem robienia hajsu kosztem innych.
My kupujemy produkt, inwestujemy pieniądze, czekamy, aż to się wybuduje. Znowu musimy ponieść ryzyko, bo jak
O, biedacy. Chyba każda działalność przedsiębiorcza jest związana z ryzykiem, inwestowanie szczególnie, więc...
spotkamy się na tamtej inwestycji za pięć miesięcy, każdy zobaczy mury, a mówi, a też bym kupił. Tylko że ta cena za pięć miesięcy będzie inna. To trzeba dzisiaj podjąć ryzyko, jak koparka wjechała tam dwa tygodnie temu, tak naprawdę są przyłącza, ale to dzisiaj podejmuję tą decyzję, żeby kupić najlepsze możliwe lokale w najlepszej, najkorzystniejszej cenie.
Dokładnie. No, najgorsza jest, moi drodzy, decyzja. Najgorzej jest uwierzyć y, troszkę sobie.
Że się da.
Nie systemowi, nie bankowi, nie Maćkowi, nie mi, tylko odrobinę uwierzyć sobie. Yy, to jest taka, powiem ci, bajka, w którą sam bym nie uwierzył.
No, to, no właśnie, tak? Znaczy ta bajka o tych cenach nieruchomości, które idą cały czas do góry i ta Polska cały czas się rozwija, tak? I coraz więcej u nas jest chętnych na te mieszkania, jest trudna do uwierzenia. Może.
Jak wczoraj robiłem webinar, to mówię, kurde, ja tak realnie inwestuję w nieruchomości od dwunastu lat. Biura, mieszkania, bo te początki to były tak, nie wiadomo po co te, te nieruchomości. W trzech metrach, które kosztowały naprawdę niemała
Zobaczcie, ma, oni mają bojlery, w, nie mają ciepłej wody z kranu. To jest ciekawe.
łazienka. To jest wszystko na trzydziestu trzech metrach, które kosztowały, nie wiem, około dwieście, około
dwieście dwadzieścia tysięcy.
rok, za dwa. Przecież rynek nieruchomości, tak jak każdy rynek.
Przez ten okres. I to jest matematyka na poziomie przedszkolnym.
Znaczy myślę, że każdy może to policzyć, tylko tak jak mówisz, bardzo dużo ludzi ma obawy. A czy to się wynajmie? No jeżeli się nie wynajmie za tysiąc dziewięćset, to wynajmiesz to za tysiąc siedemset i po roku podniesiesz.
Albo tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt.
I podniesiesz cenę za rok, za dwa. Przecież rynek nieruchomości, tak jak każdy rynek na świecie, ma fluktuacje, lepiej, gorzej. Ceny najmu rosną, lekko spadają. To jest naturalne, ale my przyjmujemy horyzont dziesięć lat i uśredniamy sobie wynik na dwa tysiące dwieście. Ale jak będziesz miał dwa sto, to się świat nie zawali, bo to i tak cały czas działa, pracuje i niezależnie od ciebie. Czy my jesteśmy tutaj, czy na Mazurach, to ten budynek pracuje i on pracuje
Nie, to nie budynek pracuje, tylko ludzie, którzy będą wynajmować od was mieszkania, pracują, żebyście wy nic nie musieli robić. To, prac, to człowiek pracuje, nie budynek pracuje.
od momentu, jak tu koparka wjechała.
Ile osób nie kupiło mieszkań, bo bało się wojny. Ta wojna trwa, przez okres tej wojny
No to
Nie wiem, większość osób nie kupiło mieszkań, bo ich po prostu na to nie stać.
to te dwa mieszkania, tak jak mówisz, wzrosły te sto pięćdziesiąt tysięcy na wartości. To jest naprawdę bardzo duża gotówka.
są gigantyczne pieniądze.
To są gigantyczne.
I wszystko z dopłat z naszych podatków. No dobra. A warto powiedzieć, co mówił jeszcze niedawno Kuba Midel w rozmowie ze mną na temat właśnie mikrokawalerek i mikromieszkanek.
Musiałem się wrócić.
Co uważasz o działalności swojego rozmówcy i deweloperce?
<laughs> E, wiesz co, to jest e, trudne pytanie, bo aż tak dobrze nie znam mojej działalności, jego działalności. Widziałem kilka nagrań e, z Kubą, jeśli możemy e, być na, na ty. E, no, ja przede wszystkim no, mam e, pewne wątpliwości co do e, budowania i wynajmowania e, mikrolokali. Jest to dla mnie e, dość e, nieetyczne i, i, i bardzo źle działa na rynek. No myślę tutaj o tych lokalach, które de facto nie są mieszkaniami, bo e, wedle prawa i ustawy no, mieszkanie ma minimum dwadzieścia pięć metrów, a na rynku są mieszkania dużo mniejsze.
Czy ja mogę? Bo też jest wprowadzanie tutaj państwa w błąd. W tej chwili będę miał portfel około pięćdziesięciu mieszkań i większość, dziewięćdziesiąt chyba pięć czy sześć procent, to są mieszkania od dwudziestu ośmiu do czterdziestu siedmiu metrów. Więc tylko jedno mam mieszkanko małe, które udało się kupić. Także to nie jest moja do końca
Teraz już ma przynajmniej siedem.
działalność i też jestem przeciwnikiem, jeśli tak można powiedzieć, dzielenia mieszkania, które ma pięćdziesiąt metrów na sześć pokoi, bo jesteśmy ludźmi.
Mhm. Okej, no to, no to fajnie, no to przy...
Żebyśmy sprostowali.
Okej.
Jesteśmy ludźmi, więc kupujemy mieszkania, które nie są mieszkaniami za piętnaście, yy, które mają piętnaście metrów kwadratowych. Mieszkanie w tak małych pomieszczeniach no, powoduje po prostu, i to pokazują badania różne, bardzo duże problemy psychiczne, tak? Znaczy, że życie w takim, takiej ciasnocie przez długi czas może doprowadzić do depresji, właśnie do wyższego poziomu kortyzolu, str- poziomu stresu.
I tu jest właśnie jeden, jedno badanie, że co, co się dzieje z dużą liczbą osób na małym metrażu. I to akurat było badanie na dzieciach robione, które Medonet cytuje. Według badania, w którym analizowano wpływ zatłoczonych budynków mieszkalnych na dzieci, te, które mieszkały w zatłoczonych domach, miały gorszy dobrostan. Badanie pokazało, że dzieci mieszkające w zatłoczonych mieszkaniach, które odczuwały ten fakt, miały podwyższone ciśnienie krwi, częściej narzekały na samotność, były zagrożone depresją i gorszymi wynikami w nauce. Poczucie klaustrofobii na małej wielkości przestrzeni, no to jest dość chyba oczywiste, tak? No, że, że to nie działa dobrze. Te dwadzieścia pięć metrów kwadratowych ustawowe nie wzięło się znikąd, tak? No, że po prostu mieszkania wielkości piętnastu metrów, no po prostu prowadzą do serii problemów. I tutaj oczywiście jest często porównuje się to do wielkości kojców dla, dla psów zgodnie z przepisami, że taki minimum to jest właśnie to takie minimum dla dużych psów to jest piętnaście metrów kwadratowych, dla mniejszych dwanaście metrów kwadratowych. No i dlaczego Polak miałby mieć mniejszą przestrzeń życiową niż, niż, niż ten pies, to, to, to jest dla mnie nie, nie, niezrozumiałe. I, I rzeczywiście jak się przyjrzy, przyjrzy człowiek tym mieszkaniom polskim i, i, i to, to, to są, to są cele więzienne ze Szwecji, nie? No to one, one przypominają niebezpiecznie te mikrokawalerki, które tutaj próbuje nam wcisnąć Midel. I nie jest to nic specjalnie fajnego. Znaczy fajnie, że myślę, że spoko, że więźniowie mają szansę na resocjalizację w takiej Szwecji. To w ogóle w krajach skandynawskich te, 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 te więzienia są wyjątkowo, wyjątkowo atrakcyjne, bym powiedział. I, i uważam, że, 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 że więźniowie powinni mieć dobre warunki, no ale tak samo uważam, że jeszcze lepsze warunki powinni mieć obywatele, tak? I to, że my żyjemy naprawdę w prze-, przeludnieniu, bo każde badanie pokazuje, że Polacy żyją w niebywałym przeludnieniu jak na, na warunki europejskie, no ale to jest znowu gadka i znowu historia, no, która, która przesuwa tą granicę tego, co jest dopuszczalne, tak? I weszły te przepisy, przecież też wylobowane przeze mnie, które zakazują budowy lokali e, e, usługowych mniejszych niż dwadzieścia pięć metrów kwadratowych. Więc naprawdę jestem super ciekaw, jak, jak panowie ominęli te wszystkie przepisy, kto im wydał pozwolenie na budowę, kto się na to zgodził, jak to, wyobraźcie sobie, że w tak małym miejscu nagle pojawia się dwieście samochodów. Ilość wody zużycia, tak, hałasu, ruchu, tak, ci sąsiedzi tych, tej inwestycji będą mieli naprawdę przekichane, tak, to prowadzi do dalszej degradacji otoczenia, więc pojawi się pewnie więcej tego typu, jeśli to, ten projekt się uda zakończyć sukcesem i, i w ten sposób normalne życie tych mieszkańców będzie zakłócone, ludzie się będą stamtąd wyprowadzać i tak dalej, tak, więc to wpływa na jakość życia nie tylko tych ludzi mieszkających w tej, w tej inwestycji, ale wszystkich dookoła, ale też wpływa szerzej, tak, no bo jeśli możesz obniżać te standardy, no to dlaczego deweloperzy mieliby nie iść za ciosem, tak? No i jest ta, ta historia z Warszawy, gdzie, zresztą bardzo dziwna tak naprawdę historia, gdzie w tak zwanym Hongkongu właśnie duża część tego, tej inwestycji to miał być taki niby hotel, nie? I tam sprzedawano mieszkania po piętnaście osiemnaście metrów kwadratowych za kupę monet. I nagle miasto na jakimś etapie uświadomiło sobie, że no to jednak nie jest do końca, to nie jest hotel, tak? No to, to są, mieszk- to są e, mieszkania, tak? No i właśnie trwa bitwa tutaj e, e, z J W Construction od już trzech lat, e, który dotyczy tysiąca pięciuset lokali. I nadal ci właściciele nie będą mogli podpisać aktów notarialnych, no bo właśnie miasto nie zgadza się na wystawienie zaświadczeń o samodzielności lokali. Duże problemy mogą mieć również posiadacze kredytów hipotecznych. Jak tłumaczy nam jeden z mieszkańców, po raz kolejny będzie musiał zapłacić bankowi, aby ten pochylił się nad wnioskiem o wydłużenie terminu na dostarczenie aktów własności. Czyli oni w ogóle nie mają księdze wieczystej, tak? Nie są w ogóle nawet ujawnieni, nie są założone te księgi wieczyste. I tu trwa przepychanka. Sąd administracyjny oczywiście S K O stoi po stronie dewelopera. No i deweloper też podkreśla, że już wcześniej były przecież takie mieszkania oddawane i znaczy <laughs> ho-, pokoje hotelowe. J W Construction podkreśla w liście do mieszkańców, że budynek, o który toczy się spór z ratuszem, został zbudowany podobnie do dwóch innych budynków, które wzniesiono we wcześniejszych etapach inwestycji. One również miały w projekcie wpisaną część hotelową, jak zaznacza deweloper, otrzymały od B I P u, czyli Biura Architektury, e, zaświadczenie o samodzielności e, lokali. No to jest naprawdę sytuacja, w której oczywiście cierpią na koniec ci ludzie, którzy tam chcieli zamieszkać, no ale z drugiej strony, no dlaczego ktoś wydawał pozwolenie na budowę na te, coś takiego? Tak znaczy, dlaczego samorząd się na takie rzeczy e, zgadza? Oczywiście inwestorzy próbują omijać przepisy i robią to naprawdę bezkarnie w Polsce, na, e, jest to robione bardzo często. Tutaj mamy e, przypadek w Wieliszewie pod Warszawą. Powstaje ogromny budynek, a w nim piętnaście sypialni, piętnaście łazienek. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że według inwestora to dom e, jednorodzinny, nie? I ktoś wydał na to zgodę. Zobaczmy sobie ten budynek. No naprawdę robi wrażenie, tak? W kontekście tej osiedli. No w sensie nagle mieszkasz sobie, spokojnie sobie mieszkasz w domku jednorodzinnym pod Warszawą i nagle ktoś ci buduje taki blok pod, przed oknami. I udaje, że to dom jednorodzinny. I urzędnicy mówią, tak, to dom jednorodzinny, panie. To jednorodzinny. I, I widać po prostu, co tu się wydarzy, tak? Znaczy, jaka będzie degradacja tej okolicy natychmiast, jeśli za moment powstanie kolejny budynek i kolejny budynek i kolejny budynek, tak? Nie powiem, żeby ta okolica tutaj była jakaś super ciekawa, może architektoniczna, zresztą zawsze mnie to poraża, jak duże są te domy na tych małych działkach, w sensie komu potrzebny jest dwustumetrowy dom, ale widzę, że tutaj też są chyba, to są, to też są chyba takie osiedla, w sensie, spójrzmy się, to jest też chyba taki właśnie bli, ala bliźniak, nie? No bo tu jest podzielone, to też pewnie tu już wcześniej takie kombinacje pewnie trwały jakieś, tak? Nie wiem, ale no naprawdę, no w sensie jak można wydać pozwolenie na coś takiego, tak? Jak można się na coś takiego zgodzić, tak? No to jest droga do absolutnego niszczenia państwa polskiego i, i, i właśnie obniżenia tych standardów na, na rynku, tak? I, i bardzo bym nie chciał, żeby znowu po prostu te mikrokawalerki, które gdzieś tam Gdzieś tam poznikały, był, był ten moment, tak, tych mikrokawalerek, właśnie potem była ta ustawa, zmiana ustawy i wydawało się, że gdzieś na tym zapanowaliśmy. A tutaj, no, widać, że coś się dzieje nie, niefajnego, tak. No ja na pewno tego tematu nie zostawię, będę dalej takie przykłady nagłaśniał i kurczę, no potrzebujemy naprawdę samorządów, które no reprezentują interes mieszkańców, tak? A interes mieszkańców, tych lokalnych mieszkańców jest taki, żeby nie powstawały tego typu kołchozy tam, ale też nas wszystkich, żeby nie obniżać tego standardu. I pytanie, co się będzie działo z tymi budynkami za piętnaście dwadzieścia lat, tak? Jeśli, tak jak niby wszyscy deklarują, nie wpuścimy do Polski więcej migrantów, tak? One będą po prostu stały puste, będą po prostu slumsami. I my szykujemy się naprawdę. Ja jestem bardzo ciekaw, co się będzie działo właśnie za dwadzieścia trzydzieści lat w przestrzeni z takimi budynkami, z takimi mieszkaniami. Więc kochani, tak, to jest też nasza sprawa i to nie jest kwestia tylko wolności wyboru i że każdy może sobie wybrać i tak dalej, jak pisał pan Abramowicz, bo tutaj też mam pana Abramowicza fragment tutaj, który jest byłym rzecznikiem przedsiębiorców. Tu mam wypowiedź właśnie pana Abramowicza, który był rzecznikiem przedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorców wybranym przez Prawo i Sprawiedliwość. I to jest taki właśnie typ takiego libertariana, dzie- dzie- dziecka infantylnego, który właśnie skomentował tak. Ministerstwo Niedorozwoju napisało na Twitterze, najlepiej by było, gdyby państwo się w ogóle nie wtrącało i pozwoliło deweloperom budować klitki po sześć metrów kwadratowych od razu bez okien, żeby niepotrzebnie nie ponosić kosztów budowy, które wynoszą około sześć tysięcy złotych za metr kwadratowy. To była oczywiście ironia napisana przez użytkownika Ministerstwo Niedorozwoju Technofobii na Twitterze. No i Adam Abramowicz. Dlaczego ktoś mi zabrania kupienia lokalu o powierzchni sześciu metrów kwadratowych bez okien, właśnie takiego, jakiego sobie wymarzyłem do zamieszkania? Oczywiście to jest trolling, tak? Ale w ogóle ten libertarianizm, w ogóle ta wolnościowa, szlachecka, to jest oparta na trollingu, tak? Oczywiste jest to, że on tam nie będzie mieszkać. On to, on to wynajmie osobie, która będzie zmuszona do tego, żeby takie mieszkanie e, wynająć. I ja nie bardzo rozumiem, jak można tego nie rozumieć, tak? Znaczy, jak bardzo można nie rozumieć, że budowa tego typu mieszkań jest po prostu zbrodnią na, na Polsce, tak? Na narodzie polskim, jak to niszczy Polaków, tak jak ta właśnie wolność deweloperów i fliperów do robienia czego chcą, dzielenia tych mieszkań, wynaj- wynajmu po prostu jakiś klitek i, i tak dalej, jest po prostu krzywdzeniem nas wszystkich. Wyjmijmy głowę z tyłka i zrozummy, że wszyscy płyniemy na jednej łodzi i zacznijmy dbać o wszystkich, również tych, których nie stać na duże mieszkania, ale mają prawo do tego godnego mieszkania. Wielkie dzięki, że zobaczyliście cały ten materiał. Dajcie znać, co uważacie w komentarzach, podsyłajcie mi tego typu materiały. No i do zobaczenia klasycznie na mieście. Wspierajcie mnie na Patronite, wspierajcie mnie na Suppi. Bardzo wam dziękuję, że dostaję od was takie wsparcie. To pozwala mi dalej kręcić e, tego typu aferki i nagłaśniać patologię. Dzięki, do zobaczenia, hej.